Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w serii na kanale Dyngs kropka p l takiej świątecznej Pomysł na prezent z Dyngs. Są dzisiaj Mikołajki i zaczynamy właśnie tą taką świąteczną serię, w której będziemy wam prezentować różne ciekawe gadżety, który, y, którymi warto obdarować drugą osobę. Tak naprawdę nie chodzi o to, że te gadżety są tak naprawdę śmieszne, jakieś bezużyteczne poniekąd troszeczkę, tylko po to, żeby dać komuś coś fajnego, żeby ta osoba mogła powiedzieć wow, fajne to jest i po prostu takie niecodzienne. Te przedmioty nie są drogie i w tym odcinku przedstawiłem wam coś takiego równie fajnego, ponieważ liczy się tak naprawdę ciekawa historia, żeby potem druga osoba opowiadała, ja od tego, nie wiem, kogoś tam dostałem coś takiego dziwnego i po prostu wasze imiona będą krążyć wśród takich różnych opowieści. Ja w poprzednim roku dałem mojej siostrze prócz takich prezentów, no można było powiedzieć normalnych, jakichś upominków, kilka takich śmiesznych rzeczy i teraz no po prostu jest co wspominać. Mowa tu o takiej karcie przeżycia. Ona ma w sobie taki malutki futeralik, dzięki czemu możemy tą kartę schować sobie na przykład do portfela. Jest ona stosunkowo malutka, tak się naprezentuje, jest ona wykonana z metalu i ma ona tutaj kilka ciekawych funkcji, o których zaraz wam powiem. Na samym początku może ma tutaj taką o przywieszkę i możemy zaczepić to sobie na przykład do kluczy, choć wolałbym tego nie trzymać przy kluczach, bo tutaj są różne takie ostre elementy, które, mo-, które mogą uszkodzić nasze ubrania lub też ręce, jak będziemy sobie tam gdzieś po kieszeniach dotykać. Oprócz tego mamy jeszcze, e, taką tutaj instrukcję, ale to sobie wyrzucimy i zaraz wam pokażę. Wow, spadło. Kilka ciekawych funkcji właśnie tej karty przeżycia. Z karty tej możemy korzystać w różnych sytuacjach, w których akurat nie mamy takich podstawowych narzędzi jak na przykład nóż, śrubokręt i ta karta przydaje się w takich najmniej oczekiwanych momentach. Przejdźmy do testów. Na samym początku nożyk. Może nie kroimy zbytnio tego elegancko, nie nawet nie tutaj tak cieniutko ukroiliśmy, ale na pewno podczas biwaków się to przyda. Mamy jeszcze do dyspozycji piłkę. Tutaj mam jeszcze klucz płaski, którego możemy używać w różnych sytuacjach. I tak samo raz na jakiś czas nam się przydaje. Oczywiście w domu bez problemu zrobimy to kluczem, ale w jakichś innych warunkach coś takiego nam się przyda. Oprócz tego mamy do dyspozycji jeszcze pięciocentymetrową linijkę. O, możemy sobie robić takie linie.
Nie wiem, w jaki sposób miałoby mi się to przydać w dżungli, ale jest, jest. A jedną z ciekawszych funkcji jest otwieranie butelek. Wiem, że nie o takie butelki chodzi. I nie trzeba o jakiś kant ławki czy coś takiego, tylko dzięki takiej karcie możemy sobie to ułatwić. Oprócz tego ona ma jeszcze wiele innych zastosowań, ale to już możecie się sami domyślać. Tutaj na przykład do odkręcenia śrubek w różnych rozmiarach, tutaj jakiś kompas i ogólnie tak się to prezentuje. Ja przedstawiłem Wam najciekawsze według mnie zastosowania tej karty przeżycia. Wasze zdrowie!